Yy, krew, pot i łzy, tam, tam będziemy.
Przynajmniej po trzy zero, wiesz, do internetu to by było.
No dobra, wejdziemy sobie na, na pewno na cztery zero, żeby sobie szurnął, bo to wchodziło bez problemu. Tak, tąpnięcie, spadasz z luźnego ciała na nogę. Złap to i takie, wiesz, dociśnięcie, dociśnięcie, żeby cię nie podbiło w górę. Widać, że to jest takie ciężkie, mocno dojebujące. Nie ma tej lekkości i nie ma być. Ona się pojawia potem, kiedy jest rzeczywiście mocne, na dużej prędkości oddanie.
No tak, bo teraz to tak właśnie czuję hamowanie, nie?
On, tak, tak i ona, bo miednica nie odda teraz.
Czuję, jakbym siłowo biegł wolniej niż...
Musisz przyspieszyć, żeby ona zaczęła oddawać. I wystarczy dołożyć ręce na spokojnie, dociskasz miednicę. To, co robiliśmy na bieżni w statyce.
Mhm.
Dociskasz sobie miednicę, atakujesz barkami i pojawi się taka mikrofaza lotu, czyli idziesz sobie z fazą lotu. To zabawa się robi dopiero, wiesz, przy, przy cztery i szybciej, nie? Ma być takie tąpnięcie w czachę z luźnego, z luźnego ciała. No i przyspieszmy troszkę. Tak, wyczuj, że po wylądowaniu chcę cię podnieść w górę, żebyś to sparował. Takim dociśnięciem się miednicy. Ma być mega dziwnie dla ciebie. Mega płasko. Jest atak barkami i teraz jeszcze mocniej wciskaj miednicę. Tak, i z luźnej nogi spadasz, wszystko działa. Jest inny bieg. Niech tak sobie będzie, bo to jest w granicach tam pięć trzydzieści, pięć zero. I tutaj skręcimy w prawo. Tego szukamy. cztery trzydzieści. Wejdźmy na cztery. Takie od niechcenia, żeby to był bardzo, bardzo pasywny bieg. I coraz bardziej próbujemy sobie to wypłaszczyć. Jakbyś próbował szurnąć przy czterech jeszcze. Jest cały czas inaczej?
No jest, jest, no.
Trzymaj, trzymaj to. cztery dziesięć jest mniej więcej, mam czternaście na godzinę. To wygląda dobrze. To może zostawmy tak, tak jest ok. Myślę, że więcej nie wyciśniemy dzisiaj i skręcimy w, w lewo. Ale jeżeli czujesz rzeczywiście, że jest inaczej, to, to dobrze. To szuranie naprowadza na takie szarpnięcie tkankowe.
Znaczy to jest coś, co udawało mi się czasem łapać, jak sobie biegałem, ale nie za często.
A teraz jest cały czas? Teraz jest cały czas?
Tak. Spróbuję sobie trochę przyspieszyć, bo to mam wrażenie jest za wolno, nie?
No, to dawaj. No dawaj, dawaj. Dobra.
To jest po cztery zero. Wchodzimy na cztery zero, nie? Szurnij, szurnij. Jeszcze się z boku znowu ustawię. Czego nie zmieniaj, tylko szurnij. Próbuj barkami się docisnąć jeszcze. Mocno miednica do przodu, a tak i barkami się dociśnij. trzy czterdzieści pięć tak mniej więcej mam. Próbuję sobie szerzej wylądować i szurnij. Dobre to jest, co kombinujesz, tylko za mocno wykopujesz i pewnie przez to cofasz miednicę. I szurnij, szurnij. Luźniej góra. Możemy spróbować na trzy trzydzieści, rzeczywiście spróbuj się jeszcze bardziej rozluźnić.
Cześć yacool, tak stwierdziłem, że się nagram tutaj z jakimś feedbackiem kolejnym po dłuższym czasie po, po warsztatach, bo cały czas, że tak powiem, sobie coś tutaj rzeźbię i próbuję. Generalnie taki <laughs> pierwszy feedback techniczny to kupiłem dokładnie te taśmy z tego linku, który, który podesłałeś i mam wrażenie, że być może to jest po prostu kwestia tego, że te twoje już mają swoje lata, ale te, które przyszły do mnie, są jakby mocniejsze, nie? W sensie, że praktycznie ta moja czerwona ma taką moc jak twoja czarna, a czarnej mojej to w ogóle boję się używać na razie.
Tylko puść nogę, puść nogę i spadnie jak kamień. Od razu mnie dogonisz. Ja mam cały czas trzy trzydzieści. Tylko puść nogę, puść ciało i od razu mnie wyprzedzasz.
Może mi się wydaje, a może, ale no mam, mam takie wrażenie, że faktycznie pewnie po prostu dlatego, że są nowe, a może tam, nie wiem, w międzyczasie się zmienił producent i używają trochę innego materiału, nie wiem, w każdym razie używam tylko czerwonej <laughs> jak na razie. Robię sobie jakieś takie aktywacje kilka razy w tygodniu, dwa, trzy razy w tygodniu przeważnie, czy to przed bieganiem, czy po prostu jako osobny trening, na przykład wieczorem, a rano idę biegać, to wieczorem sobie robię te takie ćwiczenia z tymi taśmami na siedząco, trochę staram się tak chodzić, jak tam u ciebie łaziłem, robić to takie, ten, robię sobie tak, wiesz, na czuja to, to jest na tych taśmach, siedząc przeważnie tam, nie wiem, z trzydzieści powtórzeń takiego tego odwodzenia nóg i przesuwania miednicy do przodu. Potem sobie trochę chodzę tak po prostu po, po chacie w tych, w tych gumach, coś tam sobie czasami potruchtam w nich lekko. I powiedzmy, że doszedłem do takiego, robię też te takie ustawianie nóg jakby pod kątem prostopadle stóp do siebie i to, tą pracę miednica do przodu, rzepka do tyłu. Mam wrażenie, że wychodzi mi to coraz lepiej, aczkolwiek no wiadomo, pewnie prędzej czy później bym musiał się z tobą zobaczyć, żebyś to skontrolował, czy to faktycznie wychodzi dobrze.
Luz. Jak to czujesz?
Czuję, że kluczowe jest to zejście na niską nogę.
Tak, ono daje prędkość, nie?
No i jeśli chodzi o samo bieganie, to tak, te aktywacje generalnie, to, to jest wiadomo dużo jakby lżejsza robota niż to, co robiliśmy na warsztatach, ale mam wrażenie, że dla mnie na ten moment, to oczywiście może być wrażenie mylne, ale mam wrażenie, że to jest dla mnie o tyle lepsze, że to zupełnie nie paraliżuje mi biegania, nie? Bo to, co robiliśmy na warsztatach, no to kolejne kilka biegów było, miałem na tyle, wiesz, za, zaorane te, te, te mięśnie, że, że, że nie byłem w stanie tak naprawdę też skupić się na czymkolwiek innym niż na tym, że te, że te, te, te poślady były skatowane. A teraz powiedzmy ta aktywacja, którą ja robię, no to ona mi powiedzmy czuję nawet na drugi dzień, yy, dokładnie w tym samym miejscu, więc wydaje mi się, że robię to dobrze i że, że, że to działa w podobny sposób. W tym samym miejscu czuję takie napięte czy lekko bolałe mięśnie, ale to jest na tyle jakby mocne, że mi to jakby przypomina o tym i zwraca moją uwagę, cały czas pamiętam o tym, żeby właśnie starać się, wiesz, pochylić do przodu i biegać mniej więcej według tych twoich wskazówek na tyle, na ile to zapamiętałem.
Tylko że właśnie jest potrzebna prędkość, żeby to weszło, bo jak schodzę na niską nogę przy małej prędkości, to czuję taką siłówę, nie?
No i masz to. Takie płynne przejście, to jest zmiana z truchtu, z marszu na trucht.
No i, i, i jedno, a jednocześnie jest to na tyle lekkie ta aktywacja, którą robię, że ona mi, wiesz, nie, nie, nie sprawia, że zupełnie nie jestem w stanie biegać, nie? I wiesz co, no mam wrażenie, że jakaś tam zmiana w tym moim bieganiu nastąpiła przez dłuższy czas, tak naprawdę nawet do teraz, mimo że nie robię jakichś bardzo ciężkich treningów, ani nie biegam dużo, no bo jestem jeszcze, powracam po tej kontuzji, więc sobie stopniowo gdzieś tam dopiero wszystko wprowadzam, jakieś kolejne bodźce treningowe. Wiesz, przez dłuższy czas po bieganiu czułem jakby tak jakby coś innego w mięśniach, nie? I to nawet nie tylko w pośladkach, ale ogólnie miałem wrażenie, że nawet jak robiłem jakiś spokojny bieg, ale podczas niego długo właśnie udawało mi się utrzymać koncentrację na tym, żeby być pochylony do przodu,
No to jest tak cztery trzydzieści.
żeby wiesz, ro- robiłem sobie te parę kroków napięte i potem przechodziłem dopiero na śródstopie i starałem się, wiesz, czasami wchodziłem w te kółeczka Granta Fischera, jak sobie to nazwaliśmy, i potem z nich starałem się, starałem się je prostować i, i, i mam wrażenie, że to jakoś tam wchodziło, no bo czułem, wiesz, mimo że treningi nie były ciężkie, to na drugi dzień na przykład czułem zmęczone nogi, nie? I to w tak dość równomierny sposób, nie? Że i lewa, i prawa w dość podobny sposób były takie lekko, lekko jakby aktywowane te mięśnie i, i to właśnie fajnie działało, bo to jakby nie paraliżowało mi treningu, a jednocześnie czułem i cały czas pamiętam o tym, żeby, żeby to robić.
Parowe. Cały czas jakby nie chciała wejść miednica, wiesz? To jest takie płytkie. Nie ma wejścia takiego mocnego i dociśnięcia miednicą na nogę. Za szybko cię porywa w górę.
No ale gdzieś tam na treningach powiem Ci, no, że widzę, wczoraj na przykład biegałem jakieś tam dwadzieścia minut po trzy pięćdziesiąt dwa na kilometr. Wiadomo, nie jest to jakoś super szybko, ale biorąc pod uwagę, że biegam teraz, wiesz, po ostatnie dwa miesiące to pewnie średnio, nie wiem, z trzydzieści kilometrów w tygodniu. Te ostatnie tygodnie tam może były czterdzieści pięćdziesiąt, trochę większe. No to i wiesz, i tętno miałem tam chyba sto sześćdziesiąt przy, przy tym biegu, gdzie ja półmaratony biegam na sto sześćdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt tętnie, nie? Wiadomo, że wczoraj też było dość chłodno i tak dalej, ale no generalnie, wiesz, miałem jakieś takich kilka biegów, że byłem zaskoczony, że mimo braku treningów jakichś ciężkich w ostatnim czasie uzyskiwałem fajne tempo i biegło mi się luźno i fajne tempo i fajny, fajny, fajny stosunek tempa do tętna. Wiadomo, że teraz też idzie ochłodzenie, wcześniej trenowałem, przed kontuzją trenowałem w upałach, gdzie ja jestem mocno zimolubny i na mnie bardzo mocno działa ochłodzenie pozytywnie, więc ciężko stwierdzić, czy to wszystko jest zasługa tylko i wyłącznie zmiany techniki, czy tylko i wyłącznie tego, że jest chłodniej. Też po prostu może być tak, że wiesz, trenowałem dość ciężko przez tą kontuzją, przez kontuzję siłą rzeczy odpocząłem i tak jak to często bywa, wraca się po przerwie i się biega szybciej niż przed przerwą.
No teraz jest po pięć zero i szybciej troszkę. I wchodzimy sobie na cztery trzydzieści.
Więc no, jestem, że tak powiem, <laughs> zadowolony i na pewno kontynuuję sobie pracę nad tym, ale też z drugiej strony na pewno będę chciał wpaść do ciebie, żeby skontrolować to, na ile te moje, moja realizacja tego, nad czym pracowaliśmy na warsztatach, jest jakby faktycznie zgodna z tym, co ma być.
Takiego tępego uderzenia potrzebujemy, wiesz, Majku? Ty masz to czuć jako tępe, płaskie uderzenie, a ja widzę, że wtedy bardzo mocno i szybko wybijasz się w górę.
Wydaje mi się, że, że coś tam drgnęło w kwestii tej techniki u mnie. No, także się rozgadałem trochę, ale może to jakoś ten feedback ci się tam przyda w jakiś sposób. Także jesteśmy w kontakcie.
Bo te twoje oscylacje polegają na tym, że ty powolutku idziesz w górę, ale za to są duże te oscylacje. A tutaj te oscylacje są mniejsze, ale bardzo szybko idziesz w górę.